Spędziłem 200 lat w tym klasztorze na medytacjach. Czas wyjść na zewnątrz i zobaczyć, jak zmienił się świat. Prowincja Guangdong wyglądała trochę inaczej, jak ją ostatni raz widziałem. Wszystko jest nie tak. Ten świat nie powinien tak wyglądać, to jest niesprawiedliwe. Ale ja go zmienię. Naprawię. Tak. Uwolnij niewiastę, stalowy potworze! Patriarchat? Już ja ci pokażę tysiąclecia patriarchatu. Powtarzaj za mną. Tylko mnisi mają prawo golić głowy na łyso. Zsiadaj z fałszywego rumaka, mości rycerzu. Nie będziesz na tym jeździł. Pokaż twarz, podnieś przyłbicę. Powiedziałem, podnieś przyłbicę. Czy wyglądam, jakbym potrzebował pomocy? Pytam, czy wyglądam, jakbym potrzebował pomocy? A może ty mi chcesz pomóc? Taki język nie przystoi damie. Przestań do mnie strzelać ze stalowej różdżki, magu! Uhuhu. Spróbujcie mnie złapać! Haha! Woo! Z drogi, gówniarzu. Coś ci się nie podobało? Może to ostudzi twoją głowę, młodzieńcze. Pokaż te ośmiorniczki. Om nom nom. Paskudztwo. Wyjątkowo paskudne. Zaraz cię nauczę gotować. Najpierw dobra woda. Tego człowieka spotkała sprawiedliwość. Przestań mu pomagać. Tak wysokie obcasy nie przystoją damie. Zaraz cię nauczę moresu, nikczemniku. O, kapliczka. Modlitwa? Zawsze najważniejsza. Tak. O, żeż ty! Twoja matka robi kotlety z krowy, a nie z psa, jak jakaś Europejka. A tak kiedyś z Fejhongiem oczyszczaliśmy blat z naczyń. Jesteś gruba! Za dużo jecie, za mało się ruszacie. Idziemy pobiegać. Chyba zacięły się drzwi. Ciągle teraz te zwolnienia z WF-u. Pierdzielacie kotlety w bułkach, patrzeni w pudełka z obrazkami. Czujesz bryzę na policzku? Raz, dwa, trzy, cztery, raz. A ja jej na to chadzia. I pływanie też jest zdrowe. Płyń!
Ups. Co czynisz? Masz chory kręgosłup, ale nie przejmuj się. Znam pradawną, tajemną technikę, która to wyleczy. Lepiej? Po co mi ta walizka? To jest walizka pełna pokuty! Na kolana przed moją techniką zaambarasowanego królika.